Napiszę im I will spot. EV dostał, super. Super! I to jest, widzowie, takie miejsce, w którym chcecie być. Jeżeli pada wam heal, zawsze chcecie przyjechać tutaj, powalić sobie drzewka i spotować wszystko, co będzie podjeżdżało. On tutaj daje blindy, widzicie? Więc się od razu cofam. I czekam, aż podjadą. Tylko pytanie brzmi, czy oni się będą chcieli wystawiać, nie? Może jak im się znudzi, to tak. Wydaje mi się, że to już jest endgame'owa pozycja, którą ja muszę grać. 15 tysięcy HP do sfarmienia. Czyli tak o, bym powiedział.
Sortons de là, le véhicule est HS.
Wiecie, jaką ja bym miał z tego krzaka zajebistą grę? Wy wiecie, kurwa, ile ja bym stąd zrobił spota? Stąd jest do zrobienia nielimitowany spot z tego, co zostało. I przez to, że MK powaliła wszystkie drzewa, to dostałem tutaj blinda. Ja pierdyle. Ja nigdy tutaj nie łamię drzewek, nie? Staram się stać pomiędzy tymi drzewkami, żeby nie blindowali. MK połamała wszystkie drzewka, chłop sobie... Ale kurwa, no! Gościu! Jak on to dał? Ja pierdyle, no blinda od DV dostałem. <laughs> Nie no, <laughs> Nie, no nie! Bo to jest zarąbista pozycja do tego, żeby wyciągać bitwy w momencie, kiedy wasze wzgórze pada, nie? Tylko nie łamcie tutaj drzewek tak jak MK, bo później cię zblinduje FV i nie robi się fajnie. Ale to też jest ważne, jak to widz? Nie, to nie jest widz. Oni w Plutonie grają, no. Chłop po prostu dał blinda, ogarnął, no.